Tak, znam wierszyk o samochwale, jednak uważam, że w Polsce za mało się chwalimy, a więc ustawię tutaj lustro i pochwalę osobę, którą zobaczę przed sobą. Oficjalne wyniki czerwcowej sesji egzaminacyjnej już są, a w niej bez niespodzianek, tradycyjnie, tak jak przypuszczałem, 100% moich słuchaczy zdali egzamin państwowy. Czy był stres, czy były obawy? Oczywiście, ale to nieodłączny element edukacji. Dziękuję za zaufanie i mam nadzieję, że kolejne semestry będą kontynuować tą piękną tradycję. Korzystając z okazji, chciałbym się trochę wytłumaczyć, dlaczego na kanale ostatnio tak mało się dzieje. Pomimo braku szkoły mój kalendarz jest niezwykle napięty. Nie tylko organizuję szkolenia dla moich słuchaczy, ale sam się szkolę oraz realizuję część swoich malutkich marzeń, ale może o tym opowiem innym razem. Natomiast nie bójcie się, od września kanał wróci na swoje normalne tory. A propos, jeśli któryś z moich słuchaczy ogląda ten odcinek i zastanawia się, czy kolejny semestr będzie łatwiejszy, to cytując klasyka, tak? Otóż nie. Na szczęście pocieszę Was, że to właśnie wysiłek daje nam satysfakcję. A więc mam nadzieję, że wspólnymi siłami przebrniemy przez kolejną dawkę anatomii, masażu i wyzwań, które będą czekały w kolejnym semestrze, jak i w kolejnym okresie egzaminów państwowych. I z tą myślą Was zostawiam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.